Wiesz co? Zawsze jesteś pierwszy.
A później wraca na stare śmieci. W sumie nic tam nie pograł w Radziechowach, ale wraca. Ile tam byłeś? Pół roku?
Pół roku.
No, ile ci tam płacili?
Dobrze.
Ja dobrze. Ale, ale ja ci powiem, później wy się tam trzy razy w tygodniu trenowali, nie?
Tak.
No to tak ciula to jeździć, nie? Dziennie.
No nie, no to co mu, to, co mu płacili, to dawał na paliwo, nie?
Co, no trzy razy w tygodniu. No. Bo tyś tam jeździł, Lapczyk
I Brachaczek.
Brachaczek, Kasper.
i...
No i Tomek, trener.
Trener w czwórkę żeście jeździli. To...
Zrobił robotę tam, co nie?
No zrobił, ale grają dalej z nami.
Ale wyście spadli wtedy. No, a wyście tam, tam do końca, nie?
Ale na wiosnę ósme miejsce było.
No, do końca, że się tam walczyli.
Tam na jesień chyba oni mieli, nie wiem, siedem dziesięć punktów, coś takiego.
No, a potem, że się skończyło ile?
Ty, Puzja, strzeliłeś tam jaką bramę?
trzydzieści?
W tej drużynie? Nie strzeliłeś.
Nie strzeliłem.
Ale ja gram koszykówkę, siatkówkę,
Że Arsenal wygra i City przegra.
Pokaż.
różne mecze. Co?
Co tam masz?
Moje wygrane pewniaczki, widzisz to?
Ile masz? trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt, tysiąc pięć, tysiąc dwieście, ale tylko szałty masz. A tu tysiąc osiemset. No ogólnie to jesteś na klub coś daj, nie?
No, banany kupię.
Cześć.
Cześć, cześć.
Jak tam?
Super. Trzy punkty nasze.
O.
Fajnie tak, nie?
Gdzie tak?
Szkolenia ma z wojska.
A gdzie? Tutaj?
W Gliwicach.
A powiedz mi, a wy tu macie, yy, bo tutaj niedaleko jest, jak ja jadę na halę Boraczą i tam skakają ze śmigłowców i ten, to wy też? Wasza jednostka?
No.
Będziecie teraz mieli tu jakieś ćwiczenia?
Na Lipową, Lipowa.
No, na Lipowej, no. Będziecie mieć tam jakieś ćwiczenia?
Nie wiem, tam, ale tam mało skaczemy.
Aha, ale tam dużo helikopterów lata zawsze.
No.
Mój tata zawsze mówi, bo tu ma działkę w Żabnicy, to na, nad głowami. No. Kołczu, cześć.
Dzień dobry.
Jak tam?
Dobrze, bardzo pozytywnie. Fajne boisko.
Boisko?
Nie no, żartuję. No nasze jest najlepsze, ale yy, takie boisko, które zmusi nas do fizycznej walki. My lubimy grać w piłkę, a dzisiaj będzie się trzeba bić. Średnio nam to ostatnio wychodzi, ale może dzisiaj będzie czas przełamania. Na to liczę. Liczę na to, że tak właśnie dzisiaj będzie.
Kurwa debil.
Tak samo się cieszę, jak to ogląda, jak to był nagrywany.
I co powiesz?
No, kurwa, no
Zrobiłeś content i wrzucone.
Dobrze.
Będziesz takim y, tym śmieszkiem klubowym.
Tak jest. A taki też musi być.
Atmosferowicz.
Ale ten Nygus, ten Kabala.
No.
Jaki on jest szybki.
Co znowu żeresz?
Seven days.
Seven days.
No.
To jest sama chemia, wiesz o tym.
No. Życie. Co cię nie zabije, to cię wzmocni podobno.
O, podobno, podobno. Tak ma być.
Było, bo woda tu stała. No. Ale zaś najlepsze, na jakim grałem, to chyba Wiktoria w Katowicach. Kurde, pod, sta ten, pod stadionem wchodziłeś do góry po schodeczkach.
Marzą ci się takie stadiony, co?
W Strumieniu podobno.
On byś wychodził. Od Ani z piwnicy.
Ja zostawię to bez komentarza.
Nie wiem dlaczego, ale Rafał wszystkie te twoje niewykorzystane setki chce, żebym posyłał, wiesz? Nie wiem, kolekcjonuje to czy co.
Jak ja to sam nagrywam.
Mówię ci, na koniec sezonu Dawid Gizler niewykorzystane sytuacje, dwudziestominutowy filmik.
I, a, a film będzie dokumentalny pod tytułem Prawie Król Strzelców, nie?
Prawie piłkarz.
Prawie piłkarz.
No to się da.
Dobra panowie, przebieramy się i działamy.
Tylko są boisk czy co?
Cześć.
Cześć.
Ale nie, to jest tak rzadka trawa, że nawet trawy nie ma praktycznie. Patrz, jakie szczotki mają, o. Ktoś wymyślił.
To jak my mamy
Dzień dobry panu.
Witam.
Widzisz, jak ratuje oddział? Widziałeś, co? Co tam się dzieje?
No. A dzisiaj nie było.
Oddział zamknięty chyba.
Dzisiaj mieć wolne.
Nie, dzięki mnie tam to jeszcze jedzie.
Adaś, jak tam?
Spoko.
Dzisiaj na meczu. Jaki wynik?
Wygrywamy, trzy punkty.
Trzy punkty?
Tak jest.
Dzisiaj widzę Arsenał przygotowany w formie ciastek. Only ciastek.
Coś trzeba zjeść, no.
I soczek. O, może tak zrobimy, żeby nie było widać.
Tak jest.
Nie no dobra, co tam, zeróweczka nikomu nie zaszkadza, nie?
No, nie przeszkadza.
No.
No co?
Adaś to jest najwierniejszy, kurde, kibic drużyny Wisły Strumień, bo jest prawie na każdym meczu, jak go chłopaki wezmą.
Tak
Jak go nie wezmą, przegrywają wtedy, nie?
Dokładnie.
Prosta rzecz. Jaki wynik?
dwa jeden do Strumienia.
Brawo. Oby. Oby.
Oby.
Bo oni się już tam martwią, że nie ma pewnego punktu obrony.
A.
Ja. Zdejmę? Co?
Tę linię tam, tamtą. Stoi i tamto.
Ta szesnastka?
No.
O kurczę.
A tamtą z tyłu.
Panie, jaki będzie dzisiaj wynik?
Przepraszam bardzo, a co to ma za znaczenie?
Dobra zmiana.
Dzień dobry, panie Stanisławie. Jak dzisiaj?
Dobrze.
Wynik?
Do przodu.
Do przodu? Panie Stasiu, a był tu pan kiedyś?
Tak.
Dawno temu?
No, w tym sezonie.
W tym sezonie? Nie w tym, w przeszłym.
No.
Ja tutaj byłem, wiesz kiedy? Jak jeszcze ta trybuna była otwarta, a w bramce u nas grał Andrzej Jarczyk.
No było takie. No.
Był taki mecz, co wygraliśmy tu dwa jeden po bramkach Kotkowskiego i Janusza Dyrdy chyba. Dobrze kojarzę?
Tak, tak.
Chyba coś takiego było, nie? dwa jeden. Przyjechaliśmy tu na pożarcie, a wygraliśmy tu mecz. Łukasz, jak dzisiaj myślisz o tym wyniku? Co tu będzie?
Eee, wygramy dwa jeden.
O, wszyscy są zgodni wyjątkowo. Stasiu dwa jeden, Łukasz dwa jeden, Janusz dwa jeden. Mhm. Oby się to ziściło w dobrym momencie.
Przy, przywiązać to, tak? Na, na zewnątrz. No
Ryby mają co trzy.
Wiecie co wam powiem?
Co?
Że te linie, że te linie to są <laughs> kunsztyk, kunsztyk. Co to jest za linia?
Kultury, wspaniałej kultury w czasie meczu, jak również po jego zakończeniu. Przypomnę Państwu, że w przerwie meczu będą losowane nagrody. Dzisiaj mamy trzy nagrody niespodzianki.
Graba. Adasia nie będzie. Tam na trybunach. Na trybunach. Za umie te trybuny.
Proszę Państwa, bardzo
To wygramy!
Powodzenia panu.
Powodzenia.